Witam na pierwszej części konferencji po meczu dwudziestej szóstej kolejki pierwszej ligi. K S K QEMETICA Noteć Inowrocław dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu pięciu pokonała w tym meczu M K K S Żak Koszalin. Na konferencji jest trener drużyny gości, pan Miljan Curović. Witam bardzo serdecznie. Oraz zawodnik Jakub Kunc. Coach, please say something about this match.
Uh, thank you, thank you for, for nice words for us. Uh, like an all-star game, first half time, both teams didn't play too much defense. They scored practically everything, seventy or eighty percent two-point shots in the first quarter. They missed just one shot. Uh, I don't want to set big credit to guys. Guys from Noteć play, play really good basketball, but we were not, not today in the game. First of all, defensively, every, everything what we tried didn't work. And uh, but I was happy. Yo, we are still in the game. We will we were, we were connected, connected just minus seven. But in the second half time, second half time, uh, team Noteć uh, played really good basketball today. Uh, biggest credit to guy Robak, Piotr Robak. Everything what he took, he scored some important points and he played really, really, really good, good basketball. Overall, we didn't deserve the victory today. And I again, uh, I want to congratulate the team of Noteć for, for the good game. And we are we are moving forward. We are waiting, waiting and preparing for next game what we have at home against Kotwica.
Dziękuję bardzo. Thank you. Teraz poprosimy zawodnika Jakub Kunc. Sześć punktów dzisiaj w meczu. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? E, przepraszam, dziewięć.
To przede wszystkim chciałbym podziękować naszym kibicom, że przyjechali tutaj Tak. do Inowrocławia. To jest dla nas fantastyczna wiadomość, że mamy wsparcie kibiców i wielkie dzięki, że tu byliście. No ten mecz, pierwsza połowa, tak jak już trener powiedział, All-Star Game. Wszystko wpadało. My też zagraliśmy bardzo dobrą połowę, pierwszą połowę w ataku, w obronie to nam no nie poszło, no ale fantastyczna skuteczność, tak jak trener mówił, Piotr Robak, świetnie. Później w drugiej połowie James Washington i no tak ten mecz wyglądał. Świetnie, że pokazaliśmy charakter w drugiej połowie, nie poddaliśmy się, walczyliśmy do końca. Teraz skupiamy się już na, na meczu z Kołobrzegiem za dwa tygodnie prawie.
Dziękujemy bardzo. Czy panowie mają jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Good luck.
Dziękuję.
Witam Państwa na drugiej części konferencji po meczu K S K QEMETICA Noteć Inowrocław M K K S Żak Koszalin, wygranym przez Noteć dziewięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć. Na tej drugiej części konferencji jest oczywiście nasz trener, pan Przemysław Łuszczewski. Witam serdecznie. Oraz zawodnik Michał Samolak. Michał, od ciebie może zaczniemy.
Gdybyś zechciał ocenić ten mecz.
No był to na pewno dla nas ważny, bardzo ważny mecz. W poprzedniej rundzie, jadąc do Koszalina, przegraliśmy dosyć wysoko i nie chcieliśmy tutaj pozostawić jakby złudzeń, że nie siedziała nas ta porażka. Gdzieś tam dostać tak wysoko, to no, nie przystoi nam i tak dalej. I, i, i chcieliśmy się po prostu w tym meczu zrewanżować. Od początku byliśmy bardzo zmotywowani, wiedzieliśmy, mieliśmy dobry plan na ten mecz. Wiedzieliśmy, kogo trzeba zatrzymać. Naprawdę mają groźnych liderów w swoim zespole. No i myślę, że po części nam się udało. Zagraliśmy dzisiaj dosyć dobry mecz. Wpadały te punkty i myślę, że to wszystko.
Dziękujemy, Michał. Poprosimy teraz trenera o opinię po meczu.
Gratuluję moim chłopakom zwycięstwa, no bo na pewno jest to ciężki, ciężki mecz, jeżeli się wygrywa dziesięć minut, koncentracja często spada, dlatego może wyglądałem tak, jakbym, jakbyśmy przegrywali, więc cały czas próbowałem cały czas motywować chłopaków, czasami krzykiem, czasami brawami, więc ciężki mecz. Widać było, że wraca ich lider punktowy McMurray do gry, więc na pewno to jest bardzo groźny zawodnik w ataku. Więc cieszę się ze zwycięstwa, chociaż no, mam jakieś tam zastrzeżenia co do, co do naszej obrony, bo, bo myślę, że popełniliśmy kilka, kilka błędów i niestety często tak jest, że zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, popełniają te błędy i później no niestety czas, czasami jest obawa o dawanie szansy dodatkowej dla takich zawodników, stąd może yy, niektórzy kibice się zastanawiają, dlaczego ten tak mało grał, dlaczego ten tak mało grał. No niestety musimy być wszyscy skoncentrowani, szczególnie w obronie, bo w ataku każdy z, z naszych chłopaków potrafi grać i, i, i są pomysły dla nich i, i jest gra też pod, pod, pod naszych, praktycznie pod każdego zawodnika, każdy ma coś dla siebie. No ale niestety ja jestem trenerem, który dużo wymaga w obronie, bo, bo to jest clue do, zwyci- do zwycięstw tak naprawdę, zatrzymać drużynę przeciwną. Dziękujemy kibicom za wsparcie, mówię, nietypowa pora, piętnasta w sobotę i no bez nich tutaj na pewno ciężko by było wygrywać te nasze mecze, ale cieszymy się już, w sumie krótka przerwa reprezentacyjna i, i, i będziemy myślami o meczu, na meczu we Wrocławiu.
Dziękujemy. Czy panowie mają pytania?
Ja mam pytanie, jeżeli chodzi o Mateusza Orłowskiego, bo nie dał się kryć imponujących rozmiarów stabilizator dzisiaj na kolanie. Jak tam sytuacja wygląda? Bo domyślam się, że pewnie na miejscu, już tutaj pewnie u nas w Wrocławiu już jakieś badania były. Co z tym kolanem?
Wyniki badań będą w poniedziałek, więc no teraz możemy tylko gdybać. Mam nadzieję, że optymistyczne, bo badanie rezonansem było w piątek, badanie przez Lekarza było w czwartek i, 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 i dał nam trochę optymizmu, że jak żadne więzadło nie jest raczej zerwane, więc no, to jest szansa, że może jeszcze w tym sezonie wróci do nas do gry.
To jeszcze jedno, jeżeli chodzi o Śląsk, nie da się ukryć, ten, ten zespół jakby przed nami. Dzisiaj akurat grają mecz i ekstraklasowców nie ma na boisku, ale czy pomysł na to, jeżeli pojawi się szczególnie pewnie Adrian Bogucki, jak tego człowieka zatrzymać, no bo nie da się ukryć, że kawał, kawał, z niego, kawał z niego chłopaka.
No tak, no na pewno będziemy mieli jakieś pomysły. Najpierw to musimy się dowiedzieć jakimiś swoimi ścieżkami, czy on zagra, czy nie zostanie wytransferowany. No, po, po wczorajszym wejściu i zejściu bardzo szybkim może, może być sytuacja się rozwinąć sama w sobie bez naszej pomocy, a, ale na pewno zagrał chyba dwa mecze, no to, no to już zobaczymy, co jest dla niego w, w grze w, w drużynie pierwszoligowej. No ale wiadomo, no to jest bardzo duży gracz, kawał chłopa, więc on i Kulikowski zawsze jakoś, jakiś dodatkowy impuls dla pozostałych graczy. No. Zobaczymy, przekonamy się tak samo jak nie byliśmy pewni McMurraya, ale jakimiś ścieżkami dowiedzieliśmy się, że raczej będzie grał, więc też już na niego byliśmy przygotowani, więc tak, tak to czasami, takimi, tak to musi funkcjonować, że czasami się dowiadujemy z różnych źródeł, czy, czy zawodnicy poszczególni wracają do gry albo są dostępni dla, dla trenera drużyny przeciwnej.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, no to powodzenia po tej przerwie na reprezentację w meczach ze Śląskiem, a potem tutaj ze Starogardem. Dzięki bardzo.
Wow, wow, I got that wow, wow. Anything that I want, I'ma get it now, now. Yeah, wow, wow, I got that wow, wow. I be feeling like a knockout, baby, pow, pow. Wow, wow, I got that wow, wow. Anything that I want, I'ma get it now, now. Yeah, wow, wow, I got that wow, wow. I be feeling like a knockout, baby, pow, pow.